Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony BlueManji, a dzisiaj prezentuję grę Still Life. Stara gra. Jestem ciekaw, jak będzie się prezentowała. Czy rzeczywiście ma taki klimat, o jakim ja czytałem i którym się zachwycano. A więc zaczynajmy test play gry. Ta gra to podobno przygodówka z elementami horroru. Gdzieś wyczytałem, że bardzo brutalna i bardzo ostra, nie szczędząca szczegółów. O, widzę, że filmiki zwalniają przy nagrywaniu. Może to się odbić jakoś na jakości. Ciekawe, czemu to się krzaczy. Klimatyczna muzyka i no, całkiem ciekawe intro. Nie wiem, czy będę dalej nagrywał tą grę, zobaczymy. Powoli z biegiem gry będę oceniał, czy warto, czy mnie to wciąga, czy też niekoniecznie. No więc zaczynajmy. W sterowaniu, jak widać, gra to typowy point and click. Operujemy myszką i przy użyciu lewego przycisku wchodzimy w interakcję.
Chyba ktoś tu rozpaczliwie potrzebuje kawy.
I to jak?
Proszę bardzo.
O.
Dziękuję, to mi dobrze zrobi.
Te napisy i sposób przedstawiania przypominają mi inną grę, w którą grałem, a mianowicie Syberia.
Wie pani co, panno McPherson? Pani nie jest taka jak reszta tych sztywniaków. Dla mnie pani jest w porządku.
Zobaczymy, czy taki sam ma ta gra klimat. Jak widać, na ekranie pojawiają się możliwości, co należy zrobić.
Przygotowuje się pan do roli czarnego Eskimosa.
Co za jebana pogoda! No kurwa mać, może pani w to uwierzyć? Wczoraj było 15 stopni i skąd ten pieprzony śnieg?
O, no i
No proszę tylko spojrzeć na ten syf. Wie pani, jak ciężko było mi tu dojechać?
mamy trochę przeklinania.
Co tam mamy, to co zwykle.
Ta, znowu to gówno. Anonimowy telefon, żadnych świadków i kolejna martwa dziewczyna.
Co mnie dziwi, już włączałem tę grę sobie troszeczkę wcześniej.
Ta jest jeszcze bardziej rozwalona niż poprzednie. Jak tu dotarłem, zorientowałem się, że to robota waszego faceta, więc nie zgłaszałem tego nikomu, tylko do Millera zadzwoniłem.
Chciałem sprawdzić, czy wszystko działa, ponieważ wyczytałem, że mogą być problemy z tą grą, jeżeli się odpowiednio nie włączy. I o dziwo, ten dialog toczył się
Kto tu jeszcze dotarł poza panem?
Miller, jakieś 10 minut temu, a kilka minut po nim Claire.
troszeczkę w innej kolejności. Przewiduję, że... No właśnie.
Gdzie jest miejsce zbrodni?
Teksty są te same, ale w innej kolejności.
Wejdzie pani do budynku, po schodach na górę i następnie w prawo. Ten cienias Miller słania się przy lodówce.
Nie chcę za dużo mówić, żeby nie tracić z klimatu też gry.
Niech pani tam uważa, panno McPherson. Można złapać tężca od samego patrzenia.
Miller dotarł tu pierwszy, tak? Znowu to zrobił.
<laughs> No, jasne. <laughs> No, ale się Claire wkurwiła.
No jak widać, synchronizacja twarzy z dialogiem
Wywaliła go na korytarz.
No cóż, chyba już czas na mnie.
jakoś nie bardzo <laughs> współgra.
Zobaczę, co tam u Millera.
W porządku, agentko McPherson.
Ale graficznie na razie gra się prezentuje całkiem, całkiem sympatycznie.
Proszę tam na siebie uważać.
No dobra, no idziemy dalej. Klimatyczna muzyka. Wystrój wnętrza też klimatyczny. Chyba musimy iść do góry. No tak, możemy iść w prawo, możemy iść w lewo. O, skorzystajmy, zobaczmy. Co tam pana tak wygina?
O, stary! Przypominają mi się czasy akademii. Pewnego dnia postanowiłam wyruszyć na tor przeszkód zaraz po lunchu. Straciłam wszystko, <laughs> łącznie ze śniadaniem. Cóż to była za obrzydliwa mieszanina pizzy, jajek i chleba tostowego.
Tradycyjne śniadanie Amerykańca.
Jeśli próbujesz mi pomóc, to ci średnio wychodzi.
<laughs> Proszę bardzo, powinno pójść nieco łatwiej, <laughs> chociaż niekoniecznie.
Co mi możesz powiedzieć?
To robota naszego faceta. Ofiara jest w starej wannie. Woda zamarzła, nie widziałem zbyt wiele. Bogu dzięki.
Chłopie, to po coś się tam pchał?
Dobra, gdzie jest Claire?
Stare indyjskie porzekadło, podążaj za smrodem.
Przepraszam was trochę za mój głos, ale czuję, że mnie powoli choroba jakaś rozkłada i
Tam czeka na ciebie mała i gruba, blada twarz.
Jezu, Miller, naprawdę nie jestem w nastroju.
Przepraszam, jest w łazience.
mam problemy i z gardłem, i z oddychaniem.
Idź korytarzem do końca, a potem wejdź przez drzwi po lewej. Pracuję teraz koło ciała. Pewnie chcę, żebyś rozejrzała się po mieszkaniu. Masz...
No nie wstrzymuj, chłopie, śmiało.
Weź aparat. Claire nie chce, żebym się tu kręcił, więc musisz też zrobić zdjęcia.
No ciekawe. No mam aparat, brawo. No też tak mi się wydaje.
Wspaniale. Miller, musisz w końcu przestać to robić. Ty i trupy jakoś do siebie nie pasujecie. Proponuję, żebyś następnym razem na nas zaczekał. Nie możemy ryzykować kolejnych miejsc zbrodni zanieczyszczonych pączkami.
Dobrze, agentko McPherson.
No właśnie.
I skończ wreszcie z tą agentką McPherson.
No chyba trochę przesadzone.
Błagam. Wystarczy zwyczajnie Wiktoria. W porządku?
Jasne, Wiktorio.
Muszę zaspokoić swą chorą ciekawość. Gdzie tym razem wylądowali kosmici?
O.
W kiblu. Możemy zmienić temat?
Jezu, to już chyba mamy 2 do 0. Claire musi być przeszczęśliwa.
No właśnie, raczej nie jest. Myślę, że chce mnie zabić. Zagroziła, że przywiąże mnie do twojej terenówki i będzie wlec po ulicach.
I koleś to ci się należy.
Spokojnie.
Zanieczyszczasz jej naturalne środowisko.
Na razie.
Czyli miejsce zbrodni. Dobra, gdzie my teraz możemy się udać? Mamy kawę. Dobra. Wejdźmy do pokoju obok.
Halo, halo, <laughs> gdzie jesteś?
O, jakiś element do zbadania.
Dziwne, czyste miejsce w takim syfie. Dziwne, czyste miejsce w takim syfie.
Faktem jest. No coś tu jeszcze możemy integrować. O.
Lampa policyjna. To nam pomoże lepiej się rozejrzeć, oczywiście z odpowiednim filtrem.
Aha, czyli sobie filtr muszę załatwić. No, w porządku.
Krew. Prawdopodobnie należy do ofiary.
O, chyba ją wlekł tutaj. W dół się można.
Ładna kupa śmieci.
Z filtrem, tak? Zobaczmy, co my tu mamy. O, mam aparat. O, i mamy raporty koronera. Zobaczmy, tego jeszcze nie czytałem.
Aha, czyli mamy tak, że... Zastanawiam się, ale chyba wam podaruję to. Te fragmenty. Mamy kolejną ofiarę, więc tutaj się zajmiemy tym, co mamy filtr, tak? Ale nie, znaczy inaczej, mam lampę, potrzebuję filtra. Plama krwi, no dobra. Idźmy dalej. No myślę, że chyba w tą stronę. Idźmy po śladach krwi. O, szczur, patrzcie. No, to się tutaj odnalazł. Coś tu jest ciekawego? Nie. Dobra, wejdźmy w pierwsze drzwi po prawo. No, rzeczywiście, obraz jak...
Fajne dekoracje świąteczne.
No, pewnie. Też takie sobie wieszasz w domu? No dobra. Idźmy dalej. Kurczę. O.
To walizeczka Claire. Nosi w niej swoje rzeczy.
Aha. Że uprościć możemy duszać przycisk. Dobrze, dobrze, dobrze. Coś tu jeszcze ciekawego? No, pogadajmy z grą.
Witaj, Clarice. O co to całe zamieszanie? Hm?
Pomyślmy. Pewien idiota wymiotuje mi na miejsce zbrodni.
O.
Nie ma mi kto pomóc, bo tylko ja jestem na tyle szalona, żeby pracować w święta. Odmrażam sobie tyłek. Ciało tkwi w lodzie. Co by tu jeszcze dodać?
To powinno pomóc. Kawy?
Dziękuję. Nic dziwnego, że byłaś najlepszą z moich podopiecznych.
Ej. Kawałko i wszystko.
Jak ci mogę pomóc?
Rozejrzyj się i zbierz wszystkie dowody, jakie tylko zdołasz. Wystarczająco dużo czasu straciłam, żeby przygotować to ciało dla chłopaków z mięsnego. Wiesz, jakie to są ciule. No nic. Zanim tu weszłam, widziałam chyba jakieś ślady krwi. Możesz zacząć od zebrania próbki, a potem rozejrzyj się dalej. Pamiętaj, że zanim cokolwiek weźmiesz, najpierw zrób zdjęcie. W pomieszczeniu, które kiedyś było kuchnią, zostawiłam walizeczkę. Znajdziesz tam narzędzia, które ci się przydadzą. Jak już zbierzesz dowody, wróć do mnie. Potrzebuję twojej pomocy.
Pamiętasz, że działam w terenie? Chyba niezbyt się do tego nadaje.
Vic McPherson niezbyt się do czegoś nadaje? Coś podobnego. Skąd ci to przyszło do głowy?
A, tak akurat.
Nie wiem. Chyba potrzebny mi urlop.
Skarbie, nie zawsze da się złapać drania po pierwszych trzech ofiarach.
Wiem, wiem, wiem. Ej, może powinnaś nieco odpuścić Millerowi.
Odpuścić?
O.
Już drugi raz muszę przedzierać się przez jego żygi, żeby zobaczyć, czy pod spodem nie ma jakichś dowodów. Mam mu odpuścić? O nie! Co to, to nie!
No, nie dziwię się kobicie.
Dzięki za pomoc.
Cała przyjemność po mojej stronie, Clarice.
Też bym się wkurzył, jakby mi ktoś narzygał na miejsce zbrodni.
Skończ już z tym!
No i co? No i... Aparat. Dobra. Idźmy po tą teczkę. Ja może byś tak tą kawę zostawiła. O, samemu wbij. No, widzisz. Zawsze pomaga kawa. Ja sobie zamiast zrobię czekoladę. Nie wiem jak wy. Lubię ten napój? Aha, bierzemy. Filtr. O, to się przyda na pewno. Czynnik do... Taśma, no dobrze. I teraz tak, pewnie... Aha. To trzeba łączyć z tym, tak. Luminol. Widocznych plam krwi. Dobra, wyjdźmy stąd. No, mam nadzieję, że miejsca, które będą potrzebne do tego, żeby użyć tych przedmiotów, będą jakoś tam specjalnie zaznaczone. Tu już nie jest to istotne. Dobra, wyjdźmy. No i dobra, w którą stronę gdzieś wrócimy tutaj. Aha, no to jakbyśmy nie szli, od której strony byśmy nie szli, to no, zawsze dojdziemy. Dobra. Wracajmy. Dobrze.
Potrzebuję jakiegoś narzędzia, żeby tego odpowiednio użyć. Potrzebuję jakiegoś narzędzia, żeby tego odpowiednio użyć.
No dobra. Okej. I co my tu widzimy?
Generalnie nic, ale...
Nie mogę tego tutaj użyć.
No dobrze, ale zobaczymy, czy to możesz tu użyć. O, właśnie. W wyjątkowo czystym miejscu. No i proszę.
Co do cholery?
Wyszedł ładny napis. Zobaczymy, co z tym napisem możemy zrobić. Możemy to sfotografować? Możemy. Dobrze. Napis mamy. Przyjrzyjmy się teraz plamie krwi.
Nie pobiorę próbki palcami. Potrzebuję jakiegoś narzędzia.
Nie, to nie to.
Muszę zrobić zdjęcie, zanim pobiorę próbki.
Dobra, mamy zdjęcie. Wydaje mi się, że chyba możemy zdjąć już pokrywę. No. Szpatułeczka i naprzód. Super, mamy. Co teraz tutaj jest?
Ładna kupa śmieci.
To nic nie znaczy. O, zobaczmy, dobra, filtr. Aha, rozumiem, czyli musimy podejść, żeby móc założyć, załóżmy filtr. Podejdźmy tutaj. No i co? Możemy coś z tym zrobić?
Ładna kupa śmieci.
O, a teraz zobaczymy. Czyli wchodzi na to, że nic tutaj się nie da z tym zrobić.
Zabierzmy filtr. No.
Nie muszę już robić kolejnego zdjęcia.
O, no dobrze. To jak nie musisz, to wychodzimy. No i zobaczymy, co tutaj jest. No. Wspaniałe klimaty. Dobrze, na szybko teraz przejrzyjmy ten pokój. Dobra. Załóżmy filtr. O, i coś tu mamy. Dobra, wykorzystajmy to. Wyskoczy nam na pewno kolejny napis. Dokładnie. Zdjęcie zrobione. I zobaczymy, co my tutaj mamy.
To graffiti wygląda wspaniale w ultrafiolecie.
O. Skoro tak wspaniale wygląda, to pewnie coś z tym trzeba zrobić, czy nie? No nie. Jednak niekoniecznie. Kurczę, drażni to, że ona się tak wolno porusza. No dobra, nie jestem pewny, czy nie powinniśmy zrobić temu zdjęcia. No ale... No dobrze, moi drodzy. Na tą chwilę byśmy skończyli dzisiejszy test play. A wydaje mi się, że gameplay gry Still Life. Gra klimatyczna, zapowiada się ciekawie. Myślę, że będę kontynuował jak najbardziej rozgrywkę. To wszystko z mojej strony. Z tej strony mówił Manji, Blue Manji, a grę, którą prezentowałem, było Still Life.